Witamy w kolejnym odcinku z cyklu.
The Swords of Ditto.
Jesteśmy KapiBarry
Cześć.
i jesteśmy w jaskini Outloop.
Yy, zewnętrznej pętli.
Tak?
Czy coś takiego.
No nie wiem.
Nie wiem. Tak w wolnym tłumaczeniu.
Taka jakaś outloopowa jest ta jaskinia.
Sztaba, sztaba.
Czekaj, bo a ja aż z wrażenia się tutaj
W ogóle patrz, jak tam szczur
widzę szczura z jednym okiem.
dostaje ten. Strzałami dostawał przez chwilę.
W ogóle podpaliły się strzały. Pff, od szczura.
Aha. Super.
Nie gadaj.
No i co teraz? Nie wiem, ja przeszedłem tutaj na drugą stronę w sumie. No!
Zawiesiłam się. Czujesz motyw? I się podpaliłam.
Ale weź sobie życie, bo popatrz, jak masz malutko.
Aha.
Weź sobie burgera.
Spierniczamy.
Tak.
Pum, pum, pum. Pum, pum, pum. Czekaj. Czekaj. Czekaj.
To chcemy iść najpierw na górę, czy...
Znaczy najpierw spenetrujmy te tereny.
Tak?
O, czekaj, idę, bo ptaszor cię atakuje. Bicze z jeden.
W ogóle nie wiem, jakoś przeszedłem tędy.
Nie wiem po co.
Po tych ruchomych cosiach. No.
Patrz, jak się postawiłam ptaszorowi. Widziałeś to?
Pięknie.
Mam ci tam pomóc?
Daję radę. Tu jest w ogóle zejście na dół jeszcze.
Jest. I owszem.
A tu?
Ślimok. I ptak.
Zrobiłem mu wjazd na gniazdo.
Okej.
Pułapka, oczywiście. A te kapsle? Zbieramy kapsle tutaj. Nie wiem, czy zauważyłaś.
Tak?
Mhm. Aha, tu jest dźwignia.
Czekaj, bo mnie przyblokowało, jak ty tam poszedłeś.
A jak wejdziemy tu do góry, to może zejdziemy z tamtej strony.
A klikłeś tą dźwignię już? Bo tam na dół jeszcze gdzieś było zejście chyba, nie?
Tak. Tak, jest jeszcze na dół. Tak, widzisz?
A ja cię nie mogę.
Zejdziemy. To przejdźmy najpierw w tą salę tutaj w prawo, a później wrócimy do, do drzwi.
To poczekaj, puszczę ogień tutaj.
No, dawaj. Wow. Patrz, jak się pali. Co tam jest? Aha, ten.
E, ten.
Plujący.
Narąbałam mu chyba. Ty też.
Aha, dobra, tutaj, tu wiemy, gdzie to prowadzi, to wracamy, tak?
Czy na pewno wiemy?
Tak. Widzisz?
Mhm.
Byliśmy w tej sali. Tylko jeszcze przejście w dół nas czeka.
Możesz sobie nałożyć na głowę?
Mhm.
Oczywiście. Dzięki, że mnie rzuciłeś. No.
Musisz chyba pociągnąć to. No i co teraz? Aha.
Aha.
A czy nie powinniśmy tego, tego, tego y, kamienia tutaj położyć?
Nie przeciągniemy go chyba.
Spróbuj.
No ale to czemu przejdziesz przez drzwi i ja i tak się, wiesz, steleportuję.
Aha. No dobra. Tylko teraz, żeby się wydostać, to musimy tym teleportem, nie? Uważaj. Okej. Dobra, co tutaj mamy? No właśnie.
Gas station. Na gas station. A gdzie my w ogóle mamy gas station?
Mhm. Czyli to jest jakaś kasa. Waluta jakaś.
Mhm.
Dobra, ale jeszcze mamy jedną miejscówkę tutaj.
Ciupnij na mapę.
Teraz ptaszor tam jest, no chyba sekpinę urządzoną. Uważaj, uważaj, uważaj.
Przeturlaj się.
Kapsel jakiś mi wypadł.
Tak, bo właśnie tutaj zbieramy kapsle.
Aha.
Dobra, idziemy w dół. Ale nie tędy.
A, nie tu! Kur zapiał.
No jest tutaj kur.
Tam ten gnojkowaty ptaszek nas zaatakuje zaraz. Tu, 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 tu. Czekaj, czekaj. A, chciałam ognia puścić. Plum, plum. Kale receipt. Mamy to już.
Mhm.
O, zlewelowaliśmy. Mhm. You unlocked the dash attack. Hold kwadrat.
<laughs> No.
<laughs> While rolling for a piercing strike.
Poczekaj, bo ja chcę to sprawdzić.
Ale ja mam inny atak nastawiony.
To jest takie coś.
Czyli jak? Że rolujesz i kwadrat?
Tak, i wtedy robisz, widzisz, atak.
Aha.
Super atak.
Keep rolling, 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 yeah. No dobra.
Wychodzimy, nie?
Tak. Co tu się dzieje? Ojej. O, o.
Mhm. Dobra, nosisz mnie. Jeszcze mnie do ptaka rzuciłaś.
Ale cię rzuciłam na ptaka. Boże, jakie chamstwo to było, przepraszam.
Straszne chamstwo. O nie.
Ej, kapsel. Ej, patrz, jest kostka. Pewnie ją trzeba jakiś zapchać ze sobą.
Pewnie tak.
Czekaj, ja się tu opierdzielam straszliwie.
Nie wiem gdzie, ale już z tym idę.
Dobra. Ale nie, bo tu jest przejście dalej.
Mhm.
Czy tu gdzieś... A chodźmy tutaj do góry. Ale nie, tu nic nie ma.
A tu na dół? Też nie.
Też nie.
<gasps> O ty gnojku, o ty gnojku.
A ten żołnierz, bo u niego nie byliśmy w końcu.
Jaki żołnierz? Aha.
Tu jest.
No gadaj z nim. No.
On y, wierzy w kosmitów.
No dobra. Aha, nie był w kibelku.
Mhm, żeby nic nie przegapić. I jest patriotą. Dobra. Ale jeszcze raz jak z nim pogadam? Nie, to jest to samo. Okej, a tu do góry.
Aha. Boże, tu w ogóle skaczą jakieś zielone te.
Tutaj jest jeszcze glutki.
Glutery. <gasps> Ty widziałeś, co to się działo z tym?
Co to się dzieje z tym? On się...
To się odradza.
Aha. A trzeba go podpalić.
Tak?
Mhm.
Tak myślisz?
Tak.
On cię jakimś glutem zaraził, u mnie też.
Patrz, widzisz? Że okropne to jest. Najpierw może tego... Czekaj, bo ja w ogóle bardzo mam mało życia. Aha, zabił mnie. Odrodzisz mnie?
Hm, fuck this!
Dobra, dzięki.
Bo on nas tu już atakuje.
Wycofajmy się. Muszę hot doga zjeść.
Ja burgera.
Ale nas pocisnął ten.
Jak? No widzisz tutaj.
Gdzie?
Tu trzeba chyba ten kamień zagnieść.
Aha. To co?
Osłaniaj mnie.
Tu na dół. Gdzie ten kamień jest?
Poczekaj.
Teamwork. Aha, nie tędy.
<laughs> Czekaj. Nie, <laughs> nie.
Nie!
I jeszcze nam się zrespią wszyscy.
To jest złe. To jest bardzo złe.
A.
Kur zapiał.
Może chwyćmy ten kamień od dołu, co?
Aha. Próbujmy go tarmosić od dołu. Uwaga. Oto wielka chwila nasza.
Tylko ja cię teraz muszę osłaniać, bo tutaj jest przeciwników bardzo dużo.
To czekaj, wyczyśćmy sobie tu może ten teren najpierw.
No ale jak to... Nie da się tego wziąć. Patrz.
<laughs> Nie, to nie o to.
Ha, <laughs> jeszcze do gluta.
Jeszcze żeś mnie do gluta rzucił. Boże, to za tego ptaka, ale... Czekaj, bo ten glut jest głupi.
Dobra, może zniszczmy te gluty, co?
Czekaj, bo on się pali i zginie. Nie podchodź do niego. Ej, tu jest w ogóle przycisk, patrz. Aha, to jest mina.
No to jest ten y, bomba.
A ona... Y, uciekaj, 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 uciekaj.
Uważaj, uważaj, bo on jest beznadziejny ten.
Uważaj, bo płonie ten glut.
Dobra, spłonął.
<laughs> Boże. Jak ty w ogóle mną pomiatasz w tej grze.
Ciekawe, czy to było warte tego przepychania.
Gdzie tu jest w ogóle gwizdałek nasz?
Przecież tu nic nie ma.
Serio?
O, ale wykrakałeś. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha.
Serio? Nie, poczekaj.
Co?
A myślałem, że da się to przesunąć.
A, da się przesunąć. To jest jakiś mega shit.
Dobra.
Jeszcze nam się gluty odrodzą. Spierdzielamy stąd.
Mhm, no super. Dobra, to idźmy, kierujmy się już na tą, tą następną y, planszę, co?
Czekaj, bo mnie tu...
No to chodź na dół szybko. A już nie ma glutów, tylko są te nieto, nietoperze.
Czekaj, bo ja spierniczam. Spierniczam. Chodź tu do mnie. Aha, w ogóle mnie tak pocisły, że nie mam życia. Są gluty.
Dobra, uciekamy.
Słuchaj, ja nie wiem.
Nie, uciekamy stąd.
W ogóle jakie... Nogi za pas. Ja muszę sobie zażyć coś, a nie mamy już nic. Czekolada jest, czekaj.
Mleko jest, ale dużo odnawia życia. I zostało nam tylko mleko.
Jest mleko. Mam jeszcze jedno.
Nie wiem, gdzie idziemy, na dół, czy do góry, czy gdzie idziemy?
A spójrz na mapę. O, o!
Co to jest? Jakiś czarnoksiężnik. A to?
Krainy Os, nie wiem.
Ale mnie to pocisnęło.
E, mamy taką troszkę e, sytuację e, rzadkiej e, kupy.
Musimy znaleźć chyba y, ten teleport.
Jest puku.
No jest kapliczka.
Weź se mleko. Bo jesteś trochę chyba dead. Hej.
Dobra. Eee, kapliczka.
No i co mamy tu zrobić?
Możemy tokeny zaoferować tej kapliczce.
No to oferuj jej. Ile tych tokenów? Mhm. To my aż tyle tych tokenów mamy?
Nie wiem. Wow.
What the hell is this? Big whale.
Mhm. Bogini yy, przyjemnych niespodzianek.
Niespodzianek. Mhm.
No dobra. Chce z nami umo- umowę jakąś tutaj zawrzeć. To jest Celestial Fragments, mamy jej oddawać, tak? No dobra.
No, jakie ma te umiejętności? Mhm. Ma normalnie boskie moce.
No bo to bogini jest.
No. Mhm. Wow, działa.
No ale... Aha. Jakieś Celestial Fragments mamy, tak?
Mhm.
Mamy zero na razie. W ogóle jak tam tryska sobie.
Aha, czyli tu możemy kupić coś za to.
Mhm.
Na przykład odrodzenie.
Mhm.
Fajnie, poczekaj.
A możemy już teraz?
Live. Aha. Live?
No.
Czyli módl się o życie?
No.
Mhm. Za dwieście tych fragmentów.
Aha. No to czad.
Dobra. E, to co robimy? Czekaj. Sprawdzamy górę tego obszaru. Uwaga, bo ten czarodziej tam jest.
O, dał nam tego osiem tych.
Osiem. O, jest rzepka.
Dawaj rzepka. W ogóle jaka ta rzepka jest zajebista.
Mhm.
Czekaj, bo nam tam zostały te tokeny. Wróć, wróć szybko, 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 szybko.
Idę, idę tam.
Mam, mam, mam. Mam.
Dobra, zdobyłem coś.
Boże.
Poczekaj, bo tu coś jest ciekawego. Chief Hat.
Chief's hat.
Mamy już to.
Mamy. Kupiliśmy sobie.
Jest kosmita. Patrz, nikt, nikt mu nie wierzył, a kosmici istnieją.
Nie gadaj.
To ty.
W ogóle. Dobry jest ten kosmita.
Mhm. A teraz jakbyśmy wrócili do tego żołnierza, to może coś się nam ten
Tak myślisz?
odblokuje. Ale fajny ten kosmita jest.
Mhm. W ogóle jakie ma oczy.
Mhm. Mam kawę niestety. Dobra, co robimy? Idziemy na górę?
A gdzie mamy mapę? Jak nam mapa idzie? W lewo.
No, ale tu jest chyba jakieś przejście.
Uważaj, mina.
O nie.
Patrz, tu jest policjant.
To jest też jakiś żołnierz chyba.
Aha, że pracuje tylko po to, żeby mieć darmowe mieszkanie i obsługę dentystyczną.
I o dentystycznym, tak.
Co za dziad.
Dobra, tyle. W sumie wiele tutaj nie ma, powiem ci.
Czekaj, bo się rowinguje do ciebie.
Ale ile my tego uzbieraliśmy, że to nam się włączyło już?
Nie wiem.
O nie.
O nie. O nie, uciekłam. Ale w ogóle ja myślę, że my musimy nasz odcineczek już chyba kończyć, bo żeśmy dużo zrobili.
Mhm.
Wielorybia bogini nam tutaj się pojawiła.
Tak, ale to na tym nowym obszarze skończymy.
Tak?
Mhm.
Czyli tam kończymy?
Tutaj. Mam nadzieję, że nie będzie gluta.
Tam gdzie glut?
Jest glut.
Jest glut. Czekaj, jest jeszcze głupi ptaszor.
Najpierw rozwalmy tych zwykłych przeciwników. Nie, niech on się spali. Nie atakuj go.
Burn! Burn! Burn!
Dobra. Mhm, i tam na dół mamy przejść. W ogóle kryształ nam się przyda tutaj.
Dobra, gdzieś musimy znaleźć.
Dobra, nie, nie, nie wracaj, nie wracaj.
Nie wracam, przepraszam.
No, to dzięki za uwagę i cześć.
Pa!